Kochani, e, witam Was e, bardzo serdecznie e, na moim dzisiejszym czytaniu. Drogie Panie, z okazji dnia e, Waszego święta składam Wam wszystkim jak najszczersze i najserdeczniejsze życzenia płynące prosto z mojego serca. Życzę Wam, aby dosłownie wszystkie marzenia się spełniły. Wszystko to, o czym, o czym marzycie, się spełniło. Kochani, dzisiejsze czytanie jest o bratnich duszach, ale ponieważ dzisiaj jest Wasze święto, to dzisiejsze czytanie będzie tylko i wyłącznie o panach, którzy są waszymi bratnimi duszami, czyli tak naprawdę sprawdzimy, co słychać u waszych panów, co się dzieje u y, waszych panów. Y, I teraz tak, wasi panowie spełniają swoje marzenia albo ich marzenia się spełniają. Y, w ich życiu coś się kończy albo już się zakończyło i tutaj rozpoczynają nowe życie bądź nowy etap w swoim życiu, który jest spełnieniem ich marzeń, żegnają się z bólem i cierpieniem. No właśnie, całkiem możliwe, że to Wy jesteście spełnieniem e, ich marz, e, ich snów, ich marzeń. No właśnie, e, że Wasze pojawienie się w ich życiu jest spełnieniem ich marzeń. Całkiem możliwe, że jeżeli Wy cierpicie z powodu jakiejś straty, jakiegoś rozstania i na ci panowie, y, jeśli ci panowie marzą o tym, żeby uwolnić was od tego bólu y, i cierpienia, to oni to, to, to swoje marzenie spełnią. No właśnie, to oni to swoje marzenie spełnią.
Oni będą y, robić wszystko, żeby ukoić wasz ból, wasze cierpienie, żeby uwolnić y, was od tego bólu y, i cierpienia, bo tako podjęli decyzję. Y, ale może być na odwrót, że to oni cierpią i to wy marzycie o tym, żeby, żeby u-, u-, ukoić ich ból, ich cierpienie, uwolnić ich od tego bólu y, i, y, i cierpienia. I to marzenie będziecie spełniać. To, to marzenie będziecie spełniać. Całkiem możliwe, że będziecie to robić razem, wspólnie, tutaj y, pra-, y, pracując y, ze sobą, będziecie uwalniać ich od tego bólu, albo jeżeli oboje z jakiegoś powodu cierpicie, y, no to y, tutaj oboje, tutaj będziecie współpracować, żeby uwolnić siebie nawzajem od tego bólu i od tego y, y, cierpienia. Ja mam wrażenie, że ci mężczyźni oddadzą wam całe swoje serce, całą swoją miłość i dzięki swojej, y, swojej miłości, tutaj swoi, sw-, swoim uczuciom dotrą do waszego serca, przebiją się do, do waszego serca i, i otworzą wasze serce tutaj na, na miłość, na uczucia, ale też na siebie. Sprawią, że wy odwzajemnicie te, te ich uczucia, tę ich miłość. Wy two-, wy tutaj stworzycie związek, który będzie oparty nie tylko na, na, na partnerstwie, współpracy, ale będzie to związek, który będzie stabilny, który będzie trwały, który będzie oparty na mocnych i solidnych e, podstawach, ale też który będzie też dojrzały, również dojrzały pod względem e, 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 emocjonalnym, uczuciowym. E, no właśnie, całkiem jest tak, że wy pokonacie u siebie swoje wzajemne tutaj lęki i obawy. Tak powiedziałam, wy będziecie walczyć sami ze sobą o ten związek, żeby po, y, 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 pokonać swoje własne lęki, swoje własne strachy, swoje własne obawy, swoje własne wątpliwości. Ci panowie dadzą Wam całą swoją miłość, która będzie dopełnieniem Waszego szczęścia, która sprawi, że będziecie szczęśliwi. Wy rozpoczniecie razem, wspólnie tutaj bardzo gorący, pełen, pełen namiętności, ale też pasji, romans. No właśnie, Was połączą bardzo intensywne tutaj uczucia. Wy razem będziecie kreować nie tylko swój, swój związek, swoją relację, ale swoje nowe, wspólne życie. Będziecie zmieniać swoją sytuację z takiej, która Wam się nie podoba, na taką, która Wam się będzie podobać. Ja mam wrażenie, że Wy będziecie tu się dzielić między sobą tym, co macie, tym, co e, posiadacie. No właśnie, e, między Was połączą bardzo mocne, bardzo intensywne uczucia. Tak jak mówiłam, Wasza sytuacja zmieni się na taką, która będzie Wam się podobać, z której będziecie zadowoleni. To jest właśnie Wasze życie zmieni się na takie, o jakim zawsze tutaj marzyliście czy śniliście. Co ciekawe, Wy będziecie tutaj kontrolować swoje życie, sytuację. No właśnie, tutaj nastąpi koniec yy, jakiejś rozłąki, jakiegoś rozstania, jakiejś separacji. Całkiem możliwe, że Wy się połączycie i razem będziecie kreować, tworzyć nowe życie. Tutaj będziecie otwierać się na coś, na coś nowego, co tutaj powstanie między Wami. Wy oczysz-, oczyszczy, uwolnicie się ze swojego życia od tego, co jest negatywne w Waszym życiu i dzięki temu w Waszym życiu nastąpią zmiany, które są niezbędne, ale które przyniosą Wam dobrobyt i obfitość.
No właśnie. I te zmiany nastąpią dzięki temu, że Wy zamiast skupiać się na tym, czego nie macie, czego nie posiadacie, będziecie skupiać się na tym, co macie, co już macie. No właśnie. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami i bardzo serdecznie zapraszam Was na moje kolejne czytanie.